Siemanko widzowie, z tej strony Krzyżaka, to jest kolejny odcinek z serii Blox Fruits na tym kanale. Dzisiaj jest ze mną CHOCHO.
Siema.
I w tym odcinku będziemy znowu levelować, no i na początku sobie wyrolimy fruta. Wow, ale potężny frut, nie miałem go!
W ogóle wiesz, co ja wczoraj nad rolowaniem fruta dropnąłem? Nie to. To teraz dropnąłem.
Nie, nie widziałem jakby co. No dawaj to, dawaj to, dawaj to.
Okej. Czekaj, bo muszę zrobić. Kurde, self-destruct ma cooldowna.
<laughs> Szybko, bo ja mam minutę boosta.
Turu, turu, turu.
Co?
Z pewnością zdążysz i tak. No dobra, już ci pokażę. Nawet muzyczka była na wczorajszym shorcie.
Co? Co kurde? Czekaj, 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 czekaj. Peanut, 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 peanut. Jest peanut. I dobra, i zmiana serwera. No jakby co, te King, my zmieniamy serwer, żeby być na publiku, żeby się coś może zadziało. Dobra, już jestem i...
Mi to bardziej na Fire Sense właśnie mi się przydało, nie?
No. No to tobie by się bardziej opłacało tam farmić. A właśnie, ja sobie ostatnio wyłączyłem dźwięki.
No.
Gdzie jest Ale tak to będzie 5 razy wolniej. O, jemu będzie 5 razy wolniej szło i mi będzie 5 razy wolniej szło.
Mam level numer 2137.
To masz 20 leveli więcej ode mnie. Ponad. Po 21.
Mam dwa razy expa, nie? Na Ice Cream Chefach się dużo gorzej chyba.
Czekaj, ja idę sobie
Na Ice Cream Chefach jest...
tepnąć się ten, bo może akurat dostanę tego. Halo Essence lub boosta, bo mam na dwa role. Jest dzień. Ja chcę noc. Fragmenty i uwaga. Proszę. Boost jest!
Odcinek raczej będzie krótki dość, nie? Tak, ile? Pół godziny?
U mnie więcej troszeczkę.
Dzisiaj pół godziny bez montażu. Co?
U mnie troszeczkę więcej. Nie, nie scoutów, przecież prezydentów muszę być.
No ta, u ciebie pewnie. U ciebie pewnie z 40 minut.
No, ale teraz jak mam boosta, to pójdzie o wiele szybciej.
A masz puste? Dropnąłeś?
No tak, z drugiego.
Ale na 10 minut czy na 15?
Na 10 przecież jest.
Na ile? No to na 10 to wiesz. To teraz ci pójdzie o wiele szybciej, ale tak to i tak będziesz miał wolniej łącznie niż minut.
Ja chcę jak najszybciej skończyć tym Dragon Tridentem, bo mnie już on denerwuje, że tak wolno bije.
A co ty robisz na Dragon Tridencie?
No, wbijam abilitkę. Przecież ta abilitka jest lekko mocna.
Mówię, nie masz?
Na Dragon Tridencie. No, trzeba mieć 350 masterkę.
Czekaj, ja sprawdzę, którą ja mam w sumie. Ja mam 206.
No, co tak mało?
Okej, a na Koko mam którą? 235. Ej, bo na Koko mi się chyba lepiej gra niż na Spikey Tridencie. Czekaj, jeszcze raz. Tak jest na Spikey, a na Koko?
A masz już abilitkę pod X-em na spajki?
No, od dawna.
No to opłaca ci się bardziej Koko, bo Koko jest kataną i więc będziesz szybciej nią bił.
Ja nie mogę, ktoś mnie bije, a ja mam dwa razy expusta i robię mu teraz Buddha spama.
Niech sobie nie myśli, że może atakować takiego spamera jak ja. No i zabity.
Ej, bo Dove King, twój scout jeden przylazł do mnie. Ale chyba się tepnął z powrotem.
Zresztą ja sobie wbiję tą drugą abilitkę na koko, nie?
No.
Ja nie mogę! Może mi nie przeszkadzać w grindzie. Ten typ.
Możemy w sumie zrobić za niedługo live'a, gdzie na przykład...
No jeszcze pod mapę wpadłem jako Buddha.
Kto tutaj jest?
Wstałem się. No dobra, zabity typ. Ale przez Dawida. Dobra. Jeszcze 6 leveli. Jakby mi nie przerywał, to możliwe, żebym zdążył na 2 razy expień.
Aha. <laughs> Dove Kingu możesz już iść sobie na prezydentów.
No bo ty dopiero skończyłeś prezydent.
No.
Znaczy i tak teraz mnie nadgoniłeś lekko. Bo ja mam 44 właśnie. Ale to przez tego typa chyba, nie? Chociaż Bounty się przydało, nie powiem. Muszę zdążyć. 3 sekundy. Dobra, zdążyłem na 2 razy XP jeszcze.
Aha.
No jeszcze 4 levele bez 2 razy expa. No co to, kolejny kodzik. <laughs> Żartuję oczywiście. Nie no, ja tą abilitką wpadłem pod mapę wcześniej, aha. I to też nią się w sumie wydostałem, więc... Dobra, teraz znowu mnie ten głupi gaz wydostał. No chyba nie. Tu ta abilitka mnie pod mapę zawsze. Nawet jeśli nie celuję w stronę tego, to i tak mnie pod mapę trafia jakimś cudem.
Teraz trochę cię nadgonię, bo już mam 31 level.
No będzie ucieka ten gaz.
A ty w ogóle masz jakąkolwiek... Czy masz dalej pierwszą masterkę na Buddzie?
Tak.
I ja też, ale wiesz, że trzeba pasowałoby zdobyć.
No tak, ale
Bo pasowałoby mieć też Awakening na przykład do takiego Prehistoric.
bardziej wiesz, co by pasowało zdobyć?
Co?
Ostatnią abilitkę na portalu. Jak chodzi o prehistorik takie. Bo żeby w ogóle znaleźć, trzeba nie stracić statku przez jakiegoś durnego terrorsharka.
Normalka. Jak idziesz, jak wpłyniesz na przykład w trzy osoby, to na spokojnie da się zabić terrorsharka.
A, da się na spokojnie zabić terrorsharka, ale trochę ci zdamage'uje statek.
To jesteś shipwrightem.
Czy my mamy shipwrighta na tych kontach?
Nie, ale kosiarka jest na pewno.
No tak, ale poza tym jak chcesz to znaleźć, to 3 godzin tego nie będziesz szukał, więc jak chcesz szybko, to lepiej skipować rzeczy.
No tak, to można Saintelem sobie płynąć.
Dobra, akurat ty może będziesz szukał 3 godziny, ale ja nie zamierzam.
No z moim lakiem to ja będę... To do V4, jeżeli nie liczyć trenowania, to ja będę szukał może maksymalnie z pół godziny tych wszystkich prehistoryków do V4.
Dobra, i ostatni questik został.
Bo ja ledwo wchodzę na szóstkę i już mam prehistorik.
Aha.
Albo jak płyniemy na przykład w czwórkę, ja ostatnio pomagałem kosiarce, ja miałem wulkanik magnet.
To jest najlepsze na stoku.
Nie wiem. <laughs> Sprawdź, bo ty za chwilę będziesz kończył odcinek.
No tak, to jak będę kończył, to sprawdzę. Czy ten gaz serio znowu wrócił? To on odwala. Nie wiem, czy on chce grindzić, czy co, ale jak chce grindzić, to proste jest coś takiego jak server hop. Dobra, zabity. Co? Był Maciek Niszczyciel?
Quake jest na Mirażu. A w zwykłym?
Czekaj, to był Maciek Niszczyciel?
On chyba ci chciał pomagać.
A, sorry.
Ej.
Ty mnie. A tak.
Podobnie mi zostanie ile tobie po tym buście.
Dobra, ja właśnie skończyłem. Maciek Niszczyciel mnie odsubował podobno. To mnie zaatakował za pierwszym razem, co on gada. W ogóle. Akurat.
Mi zostało 9 leveli do końca. No bo ten boost jest lekko mocny.
No, po co ja idę do gaczy?
Sprawdź, co jest na staku.
No właśnie sprawdzam barier.
No to na Mirażu nie lepiej.
No i to było na tyle w tym odcineczku, widzowie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, no i subika. No i pa pa!
Ja też za chwilę będę kończył, ale muszę jeszcze zdążyć dwa questy zrobić. Mam 40 sekund na skończenie tego i zrobienie jeszcze jednego. 30 sekund czasami mi się udaje zrobić questa. Tylko muszę się pośpieszyć. Nie zdążę. No. Dwóch mi brakło typów do zabicia. Potem no jeszcze 3 questy i będę miał cel na dzisiaj. Jak tam do King, który masz level? A, to już możesz tak naprawdę na moich. No to za chwilę sobie przyjdziesz tutaj. Bo mi zostały 2 questy.
O, Dawid teraz dołączył. Dobra, i ostatni quest. I w następnym odcinku będę miał już tam abilitkę od Dragon Tridenta.
Maciek Niszczyciel chyba chce minutę sławy.
No serio?
Bo się pyta, czy można pogadać.
Ale tak po prostu. Może pogadać po odcinku.
No wiem, no to też może sobie zostać, jak chce.
No. Dobra. Sobie ten stacy dam. No i to było tyle, widzowie. Mam nadzieję, że film wam się podobał. No taki średni filmik długością. I to było tyle. No i pa pa!